Witajcie, drodzy widzowie, witam Was wszystkich bardzo serdecznie u mnie na kanale. Dzisiaj po raz kolejny będzie fajny, taki atrakcyjny film specjalnie dla Was, a mianowicie chcę tutaj dzisiaj opowiedzieć o tym, jak Polacy tutaj w Holandii spędzają aktywnie swój wolny czas. Jeżeli jesteście zainteresowani dzisiejszym odcinkiem, to teraz wjeżdża krótkie intro i my widzimy się już za chwileczkę. Na samym wstępie, moi drodzy, powiem Wam tak, standardowo w trzech punktach dzisiaj powiem Wam, jak Polacy mogą aktywnie spędzać swój wolny czas. Na pierwszym punkcie tylko, powiedzmy tak pokrótce opowiem o tym, ale już dwa kolejne punkty, bardziej na nich się skupię, ponieważ te, no powiedzmy, szkoły prowadzą właśnie moi znajomi. Dlatego dla nich to będzie taka mała promocja, a dla mnie po prostu radość z tego, że mogę też ich jakoś po prostu wesprzeć. Także lecimy. Tak jak wspominałem, punkt pierwszy, pokrótce. Standardowo są szkoły różnego rodzaju, typu właśnie na przykład koszykówka, czy to jest też tam lekcje takich tam, nie wiem, badmintonów czy <laughs> siatkówki. Tak samo jest też piłka nożna i tutaj mogę wspomnieć, że dwie takie są bardzo znane szkoły tutaj piłki nożnej, na przykład jest Husaria Apeldoorn oraz jedna bardzo, powiedzmy taka duża, znana szkoła tutaj na Brabancji, dokładnie w Tilburgu, to są Białe Orły. Oni też, jest taka fundacja o takiej nazwie, oni robią dużo takich, powiedzmy, nazwijmy to festynów, gdzie właśnie dużo ludzi się zbiera i po prostu, no, dzieci, znaczy nie tylko dzieci, ale też, no głównie dzieci, ale też dorośli mają naprawdę bardzo fajną atrakcję. Ale tu jest gorąco, kurde, chyba z 40 stopni. I w taki właśnie sposób przechodzimy do punktu drugiego. W punkcie drugim chcę opowiedzieć Wam o polskiej szkole nauki jeździectwa w Holandii. Tutaj dokładnie w tym momencie jest to, no, powiedzmy w okolicach Tilburga. Wszystkie oczywiście linki tam na dole w opisie Wam podepnę, że będziecie mogli bezpośrednio kliknąć i na przykład czy tam zadzwonić, skontaktować się, jeżeli jesteście zainteresowani tym, lub też od razu się może też zapisać. I całkowita nazwa tej szkoły jazdy konnej jest Kessha, Polska Szkoła Jeździecka w Holandii. I moi drodzy, co mogę powiedzieć, to to, że nie tylko dzieci, ale też starsze osoby mogą skorzystać właśnie z takiej nauki jazdy <laughs> na koniku. I co jest też fajne, to to, że Kasia właśnie uczy wszystkiego tak jakby od podstaw, czyli uczy bezpieczeństwa, przygotowania do jazdy konnej, pielęgnacji przed i po. Jak swoją córkę zabrałem tam do Kasi na taką jedną lekcję próbną, można powiedzieć, to właśnie fajnie, bo Kasia wszystko jej tam dokładnie wytłumaczyła, jak ma się ustawić, czy prosto, czy tak, nie wiem, przekrzywiona, jak ma tam się gibać, czy jak to tam się mówi poprawnie, ja niestety nie wiem, nie jestem znawcą w tej dziedzinie, ale wybrała sobie konika, ładnie na początku musiała go wyczesać, zadbać o to, żeby ten konik ładnie wyglądał, później musiała go wyprowadzić ze stajni, później delikatnie tam no, Kasia przeprowadziła z nią tą lekcję i po wszystkim później znowu musiała go wyczesać, tam z tych kopyt musiała powyciągać ten brud, który tam się uzbierał, czyli no, krótko mówiąc musiała zadbać o tego konia, żeby ten koń też czuł się taki, że ona o niego dba, żeby po prostu mieli tak powiedzmy wspólny kontakt. I w tej szkole jeździ się czy to właśnie na takiej powiedzmy hali, czy też właśnie w plenery dużo wyjeżdżają i mogą się między innymi nauczyć takich rzeczy. I moi drodzy, tutaj muszę powiedzieć, że ten trzeci punkt jest dla mnie naprawdę bardzo ważny, żeby o nim powiedzieć, ponieważ no, taka sprawność ruchowa i samoobrona w tych czasach jest też bardzo przydatna. Mój znajomy Arek Rudolf. Arek, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Dzięki, że mogłem właśnie Cię zareklamować i skorzystać z Twoich materiałów. Ale żeby tego było mało, to nie sam, ale wspólnie ze swoim kolegą Łukaszem Podporą prowadzą polską szkołę kickboxingu Slavia Fight Club.
Ja rękami nie schodzisz, to się prosisz o wpierdol. Tu ręce, buf, tak schodzimy. Buf.
I dzięki temu, że prowadzą tą szkołę właśnie we dwóch, Arek i Łukasz, mogą pozwolić sobie na to, by przychodzili tam na przykład i mężczyźni, i kobiety, i dziewczyny, i starsi, młodsi, ale też i dzieci. Dzieci też jak najbardziej przychodzą trenować. Jest to taka, powiedzmy, radość, fajnie, że mogą właśnie troszeczkę więcej się poruszać i żeby tego było mało, to wszyscy uczniowie tej szkoły mogą też czasami się sprawdzić w jakichś różnych zawodach i wtedy dokładnie się przekonują, czy te umiejętności im się, które nabyli podczas nauki, im się przydają, czy idą na marne. Oczywiście trzeba wkładać w siebie 100%, żeby właśnie coś osiągnąć i takie osoby właśnie tam trafiają.
Slavia!
Ja już, wydaje mi się, powiedziałem wystarczająco. Powtórzę jeszcze raz, tam w opisie na dole wrzucam wszystkie Wam potrzebne linki do kontaktu, do zarejestrowania się i tak dalej, i tak dalej. Nie przedłużam. Dziękuję Wam, że dotarliście ze mną do końca. Zapraszam Was do kolejnych innych moich filmów. Do zobaczenia, do następnego razu. Cześć! Hej, drogi widzu, super, że dotarłeś tutaj ze mną do końca. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij tam na dole przycisk subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. Daj łapkę, napisz komentarz. Do zobaczenia w następnych moich filmach. Tutaj po bokach też się pokazują miniaturki. Do zobaczenia, hej!